Cześć, ja jestem kuzynem i wam dzisiaj w sumie mogę pokazać moją farmę. Ja jestem kuzynem Zosi, więc na spokojnie wam mogę oprowadzić, bo w sumie ja jestem, się interesuję gospodarstwem. Tu na przykład mamy kurczątki. Kurczątka najmniejszych kurek świata. Kurek seranek. To jest na przykład ich tata, kogucik. O, mamy na przykład takie... O, tutaj ta, też taka najmniejsza kurka świata, a tu jest taka puchata kurka. Taka, ona jest super. Tu mamy kaczki, kaczki miniaturowe i kaczki mandarynki. Na razie są niewybarwione, ale sobie siedzą. To jest yy, kura taka duża brahma, ona się nazywa kaczki gęsi, duże. No i co, papugi też mamy. Szybko wam pokażę, bo mnie czas goni. Więc no, tutaj są bażanty. Bażanty są. Jest tutaj nimfy są, papuszki, faliste, zeberki i świergotki. I gołąbki diamentowe jeszcze są dwa. I bażanty mam królewskie. Królewskie. I przepiórkę chińską jedną. Ale o, tam są świergotki. Tam sobie siedzą. A tu mam bażanty łowne z mutacją rozjaśnianą. Wszystkie tutaj są wolierki. One uważam, że mają dobre, dość dobre warunki. Tu mam perliczki i taka zagroda z kurami większymi. Tak typowo na jajka są te kurki. Akurat gąski sprzedaję i kaczuszki. Mam dwie gąski i kaczuszki na sprzedaję. Jak coś, to zapraszam na O L X, jakby ktoś chciał kupić. Tu są w sumie gołębie i mam pawie. I tu jest też jeden bażant w sumie. Szybko sobie wejdziemy. O, są pawie, są gołąbki. O, jest bażant złoty. No. Pawie mam arlekiny. No i super ogólnie. Wszystko fajnie.